Cześć! Właściwości truskawek. W 100 gramach truskawek jest tylko 30 kalorii. Jeśli masz możliwość jedzenia truskawek prosto z działki, jesteś szczęściarzem bądź szczęściarą. Natomiast mrożone truskawki również są bardzo zdrowe. Truskawki są bardzo dobrym źródłem błonnika i bardzo dobrym źródłem witaminy C. Truskawki są bardzo dobrym źródłem antyoksydantów, jak i również źródłem minerałów takich jak mangan, potas czy foliany. Truskawki bardzo dobrze działają na nasz układ odpornościowy, obniżają cholesterol i bardzo dobrze działają na układ krwionośny. Truskawki jednak, tak jak inne produkty spożywcze, mogą uczulać. W związku z tym sprawdź, czy nie jesteś uczulony bądź uczulona właśnie na truskawki. Więc jeśli będzie sezon na truskawki, to zachęcam, żeby je dorwać. Jeśli nie będzie sezonu, to zachęcam, żeby mieć chociażby w zamrażarce. I ja Wam dzisiaj bardzo dziękuję, zachęcam do zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia, cześć!